Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Arm Wrestle Simulator, ponieważ mamy huge update, jak sama ikonka nam tutaj mówiła przy logowaniu. No i ogólnie jest to huge update, ponieważ mamy coś bardzo, bardzo potężnego. Ogólnie jest to Mega Kraken Boss i dosłownie mamy coś takiego jak boss do pokonania, który nie jest takim zwykłym N P C-tem. Jest on w trzecim świecie, jakiś fight style u-, unikalny, nie wiem, będziemy jakoś się z nim bić śmiesznie. Goliath Crafting Machine, nie wiem gdzie to jest. E, wszystkie trade'y, generalnie teraz widzowie, jak robicie trade'a z kimś, to normalnie będziecie mieli możliwość stradować mu cokolwiek, nieważne na jakim on świecie jest. W sensie, jeżeli ktoś jest na czwartym świecie, a wy na trzecim, to on z tego czwartego świata może wam mm, dać, y, pety. Tak mi się wydaje, że to o to właśnie chodzi w tych, em, jakby z-, zniesieniu tych wymagań. Jeżeli tak, no to gra naprawdę dostanie mega, mega duży, mm, przypływ graczy, no bo jednak wtedy wiecie, be-, będę mógł wam też coś rozdać, na przykład będę mógł Armsa po prostu wam dać, a nie, że wiecie, na przykład robimy losowanie na naszym Discordzie, w ogóle zapraszam na jego Discorda, macie link w opisie. No jak robimy takie losowanko, to często ludzie mają na przykład drugi świat, a my mamy czwarty, ten, który rozdaje, na przykład ja rozdaję, to ja mam na przykład piąty, no i to tak wygląda, że wiecie, to, to, no generalnie często ludzie, mm, po prostu robią tak, że nie patrzą na to losowanie, z jakiego to świata jest, jaki świat trzeba mieć, żeby odebrać, no i wtedy były problemy, żeby to rozdać, co nie? Więc teraz na pewno będzie łatwiej nam, y, porozdawać, także bardzo fajnie. Bo słuchajcie, to dużo da, to zaoszczędzi dużo takich, nie wiem, niepotrzebnych nerwów, że nie można komuś czegoś dać. Właśnie bardzo dobrze, że zrobili coś takiego, nawet jeżeli ktoś da wam, zaczynacie grę i dałbym wam buff Moona dziewięćset procent, no i co z tego, okej, to sobie tym grajcie i wydaje mi się, że to jest dobry ruch, że tak zrobili. E, Goliath, mamy jakiegoś Goliath, dziesięć bolt, okej. Okay. Pety dają dwa razy, dwa przecinek pięć razy ekstra boosta. Mm, co? I będą... Będzie można na nich jeździć? Aha, i potrzebuję stu, a, stu piorunków, żeby zrobić jakiegoś peta na Goliata i wtedy ten Goliat będzie, będzie można na nim jeździć jak na Titanica w Pet Simulator X. Co to jest w ogóle za update chory? Halo widzowie. Ja ogólnie mało teraz w tą grę gram, okej, bo dużo gram też w Toilet Tower Defense i troszkę też patrzę na Pet Sima, bo dzisiaj się też dzieje grubo, że wiecie, tam mamy jakieś info, że może wyjdzie Happy Pet Game albo będziemy mieli datę wydania, ale jesteśmy w armii, więc na razie nas to nie interesuje. Po prostu tutaj mega sprawa. Ja myślę, że zagranie i zdobywanie tych piorunków, bo widzę, że piorunków nie można kupić, co nie? Tak, kupić nie można, ale można je po prostu na nie poczekać, zdobyć i tyle. Jeżeli zdobędziemy trochę tych piorunków, to chętnie zrobię jakiegoś peta na Goliata. Ale tu byliśmy blisko, ja, dobra, trudno. Słuchajcie, no nie mam jakichś mega fajnych petów, bo mówię, aktualnie za bardzo nie gram, no ale pół miliona, myślę, że takiego Goliata to bym jeździł na nim, chyba że to tak nie działa, ale wydaje mi się, że No, wydaje mi się, że, że, że raczej to tak będzie działało. Czyli potrzebujecie pograć i sto piorunków zdobyć, albo na awku postać i będziecie mogli zrobić sobie Goliata. Ciekawe, ciekawe jak to będzie działało. No dwa i pół raza więcej mm, statów i generalnie no jakby spoko. Ale słuchajcie, jeszcze ciekawszą rzeczą jest właśnie ten Mega Kraken i on daje mm, takie oto, e, słuchajcie, patrzcie, jedna na pięćset walk, e, to mamy tutaj peta pięć milionów, pięćset tysięcy, tu mamy pięćset pięćdziesiąt tysięcy, nie, naprawdę to wygląda potężnie, pięć ticketów zawsze, czyli w sumie przeważnie możecie zdobyć raczej te tickety, a tutaj no te pety jak troszkę powalczycie. Ja pójdę na starter, ale i tak nie dam rady, wiecie, bo mam za mało siły. Co to jest? W S A D. Co to jest normalnie? Ej, czekajcie, czy to jest... A, okej. Czekajcie, ja sobie muszę ustawić jakoś palce, bo to nie ma sensu. D, D, S, D. <laughs> Nie no, widzowie, ja tak nie dam rady. Dziwnie to, jakby dziwnie się patrzy od boku na to, naprawdę. Dobra, czyli trzeba po prostu... E, można też spamować? Plus jeden hit. Okej. Jest to jakaś opcja, widzowie, żeby po prostu wyspamować to. Patrzcie, ja w tym momencie spamuję, tak jak kiedyś się robiło taką akcję w F N F-ie, że się po prostu spamowało wszystkie przyciski i kiedyś to siadało. Patrzcie, amazing, beautiful, perfect. No to wydaje mi się, że jak będziemy tak sobie baszowali, to zawsze będzie dobry wynik i pokonamy tego Kraken Megabossa. Dobra, widzowie, pokonujemy go normalnie. Co się dzieje? Myślałem, że go nie pokonam, ale on ma tu dwa kropka trzy Q A. No to jak najbardziej, ja mam cztery dwa Q I, no to na luzie możemy go pokonać. Powiem wam, że ciekawie to zrobili. Normalnie mamy F N F-a, słuchajcie, w mm, gierce Arm Wrestle Simulator na Robloxie. Mamy w gierce na, na Robloxie, mamy F N F-a kolejnego. E, wsadem po prostu sobie, wolałbym jakby było W S i wiecie, strzałki po prostu, coś takiego. Bo w ten sposób, no to zawsze grałem, że grałem na strzałkach i na wsadzie i wtedy po prostu lepiej mi się grało w F N F. Ja tak nie umiem, że jak jest wszystko blisko, bo ja tutaj, jak mi się palce na siebie nakładają, to ja wolę, wiecie, po prostu wyspamować to. Także ja tutaj spamuję dalej, widzowie, dawajcie, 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 no, dawajcie z tym krakenem. Zostawcie widzowie koniecznie łapkę w górę i suba, żebym ja tutaj go pokonał. Powiem wam, że fajna zabawa, ej, serio, fajnie to zrobili. Nie dość, że dzisiaj coś się kroi z Happy Pet Game, że może wyjdzie nowy, to jeszcze Armik ma taki super update, do tego w Toilet Tower Defense też się zapowiada update, już wam mówiłem na głównym moim kanale oczywiście o tym, także powiem wam, że naprawdę dużo się dzieje. Ja się cieszę, że od niedawna nagrywam już na dwóch kanałach Robloxa, z tego względu, że naprawdę jest co robić, jest dużo do roboty, jest fajnie i ja się jaram każdą gierką, naprawdę, powiem wam, że super, super to wszystko wygląda. Znaczy nie będę się jarał, jak mi Roblox zbanuje konto po raz kolejny. <laughs> Za nic tak naprawdę, no ale wiadomo, niestety jakby Roblox ma automatyczną moderację, takie boty, które automatycznie moderują i często moderują w sposób, no, słaby, prosta sprawa. Czy ja go w ogóle pokonam dzisiaj? Halo. E, warto włączyć... A, tu dźwięki są też, tak? Czekajcie.
A czyli ja dostaję obrażenia, jeżeli zmisuję. Mamy to! Event Egg, goldki i mamy pięć ticketów. Dobra, czyli jak będę z nim dużo walczył, to mam szansę na przykład w pięciuset walkach dostać takiego peta pięć milionów. Dobra, powiem wam, że ja to chętnie bym porobił. Serio. I tu pewnie nie ma autofighta, co nie? No nie, bo jakby był autofight na strzałki, to tak trochę dziwnie. Także tutaj trzeba, widzowie, samemu walczyć. Mamy dwa sześć Q A, ale tutaj widzę, że tak naprawdę trzy razy rewardsy, dwa razy na hardkorze, impossible. No wydaje mi się, że hardcore to jest drugi poziom. E, on ma zawsze dwa trzy Q A, okej, tylko że po prostu więcej tego leci, prawda? Czekajcie, a co jak zaspamimy na przykład? Ej, dobra, to wiecie co? Wydaje mi się, że widzowie lepiej jest walczyć... Lepiej jest walczyć. Lepiej jest walczyć na wyższych tutaj rewardsach, bo szybciej to leci, a więc szybciej sobie wyspamimy i po prostu szybciej zdobędziemy nagrody. Tak mi się wydaje. Znaczy wiadomo, trzeba więcej maszować i tutaj nie musicie, patrzcie, ja dosłownie po prostu maszuję przyciski, ja nie patrzę na to, co leci. Oczywiście jak chcecie sobie zagrać, no to wiadomo, warto, co nie? Tutaj nie ma żadnego to znaczenia. Czy chcecie spamować, czy chcecie grać fair i wiecie, tak sobie klikać to, co akurat leci. Jak gracie w F N F A, jesteście dobrzy, albo w takie gierki rytmiczne jakiekolwiek, nie wiem, w osu, cokolwiek, to powiem wam, że naprawdę ten event jest dla was. Tutaj naprawdę patrzcie, jak to idzie. Mi się wydaje, że my go pokonujemy na hardkorze. Oczywiście dłużej się to robi, na Impossible to już w ogóle pewnie mega długo się robi i bardzo szybko to leci. Chociaż tak patrząc, czy długo się robi, ogólnie mam takie wrażenie, że tutaj tak samo wyjdzie czasowo jak w starterze, z tego względu, że więcej tego leci, a że więcej hitujemy, bo zawsze zhitujemy, bo zawsze ja tutaj po prostu <laughs> spamuję, to wydaje mi się, że raczej, raczej no jest to zawsze, zawsze do ugrania, co nie? Zawsze jest do ugrania. Można też w sumie odpalić autokliker, który by wam klikał cały czas co milisekundę wsada i dosłownie byśmy mogli sobie tutaj to zostawić i auto, wiecie, autofarma po prostu wtedy. Tylko nie wiem, czy jest taki autokliker, który klika na przykład cztery przyciski naraz. Jakby klikał ciągle tak jak ja tutaj te same, w ogóle <laughs> bardzo intensywny odcinek, widzowie, ja wiem. Normalnie maszowa-, mas-, maszowanie w klawiaturę, jak nie wiem, masakra, co tu się w ogóle dzieje, ale jak chcę to wygrać, widzowie, dwa razy rewardsy i trzy razy luck większy na lepsze nagrody, widzowie. Może akurat dostaniemy peta za pięć milionów. Powiem wam, że mega bym się tutaj cieszył, gdyby na nagraniu mi wypadł. Zaraz mi odpadną palce, więc minus w maszowaniu tego i spamowaniu tych przycisków jest taki, że po prostu odpadają palce, widzowie, serio. Ja już czuję naprawdę, że moje paluchy po prostu bolą, że już są totalnie zmęczone. M-, chyba inny chwyt powinienem zrobić, ewentualnie powinienem zacząć grać tak, żeby trafiać, a nie po prostu, wiecie, tutaj spamować. No ale jak te, tego tyle leci i ktoś jakby, jak ja, nie chce mu się po prostu trafiać tego, to można spamować i patrzcie, normalnie można wygrywać. Proste, proste. Mamy O P plus jeden hit. No bardzo długo się bije z tym Mega Krakenem, ale ja myślałem, że w ogóle z nim nie was-, nie zawalczę. A tu jednak, bo on ma Q A, ja zapomniałem, że Q I to wyżej, co nie? Więc tutaj generalnie troszkę siłki musicie zrobić, a później po prostu już wasze palce grają. Albo spamowanko, albo gracie fair i wiecie, klikacie sobie to, co trzeba, tak jak mówiłem, i wtedy bardzo ładnie tutaj wszystko po prostu wygrywacie jakieś fajne nagrody. Zobaczmy, co tym razem wygramy. Ja już nie mogę, widzowie, ej, normalnie mi...
Palce odpadają. Czujecie to, słyszycie, jak ja nawalam, co nie? Dobra, mamy dziesięć ticketów, <laughs> słaba nagroda, tak szczerze, ale dobra. Mniejsza o to, trzysta czterdzieści trzy Q I. No i ale fajnie, jakby ja na pewno na nim posiedzę, bo mega się opłaca, tego jajka nie chcemy. Na pewno na nim posiedzę, mega się opłaca tutaj bić. No i ogólnie fajnie, że są te trade'y, ten Mega Kraken super sprawa. Ten Goliath, no trzeba troszkę posiedzieć w gierce i wtedy będziecie mogli sobie skraftować coś szalonego, także naprawdę powiem wam, że dla mnie to mega, mega oddaje. Wydaje mi się, że Mega Kraken więcej będzie dostawał obrażeń, jeżeli będziecie mieli więcej siły, więc ogólnie zanim podejdziecie do Krakena, no to polecałoby się jeszcze popakować, nie? Na przykład na tym tutaj, na dumbbellsach albo na piątym świecie, czy to jest czwarty? Nie, to chyba piąty, tak? Nie, to czwarty, tak? Bo mamy, mamy tak, mamy szkołę, mamy siłkę, mamy plażę i mamy, tak, czwarty, to jest czwarty. Czemu ja mówię, że piąty? Nie wiem, widzowie, widzicie? Ja to pijany. Nie, ale serio, jakby zapomniałem. No mówię, mało grałem, to, to zapominam. Tu też się nabija Strength Boost, więc jak on się wam nabije na dużo procent, chyba sto pięćdziesiąt jest max, coś takiego mi pisaliście, chyba że już źle pamiętam, ale jest dużo procent można nabić, no to wtedy warto pójść i po prostu zawalczyć z Krakenem i maszować go ile wlezie. Mo- widzicie, spamem też można, także jak ktoś nie umie, to może pospamować, albo autoklikera tutaj sobie ogarnąć, no to już wiecie. Leży w kwestii każdego z nas tak naprawdę. E, w ogóle tu, o, pozdrawiamy widza, widz się wbił na serwer, siemano. O, dziesięć dostałem piorunków i kolejne dziesięć minut to kolejne dziesięć. Za sto piorunków robicie sobie jakiegoś peta, który będzie mm, mountable, będzie można na nim jeździć. Ja, widzowie, koniecznie muszę to zobaczyć, więc zostawiam sobie chyba awka i czekam na to. Naprawdę, jaram się totalnie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek, bo ten jakby odcinas jest gruby. Dzięki za obejrzenie i siemano.